Dziś o histogramie. Czym w ogóle jest histogram? Histogram jest to wykres pokazujący skalę tonalną zdjęcia. Jeżeli zdjęcie przekształcimy z kolorowego na czarno-białe, otrzymamy tak naprawdę zlepek tonów jasnych i ciemnych. I tak mniej więcej działa właśnie histogram. Jeżeli na zdjęciu będą dominowały ciemne barwy, odczyt histogramu przesunie się w stronę lewą. Jeżeli na zdjęciu będą dominowały tony jasne, odczyt histogramu przesunie się w stronę prawą. Całą przestrzeń histogramu tak naprawdę możemy podzielić na 5 elementów. Kompletne czernie, tony ciemne, tony średnie, tony jasne i kompletne biele. Cała ta idea natomiast opiera się na 11-stopniowej skali tonalnej opracowanej około 1940 roku przez amerykańskiego fotografa Ansela Adamsa. Chodzi ogólnie o to, że liczba 0 określa kompletną czerń, liczba 10 określa całkowitą biel. Po środku, czyli numerek 5, odnosi się do 18% szarości, czyli zasadniczo tego poziomu, do którego zawsze dąży światłomierz w naszym aparacie. Można by ogólnie ten ton określić jako czyste niebo, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że niebo w tym wypadku będzie odczytywane jako czarno-białe. I tutaj właśnie możemy wrócić do naszego histogramu, który jest graficzną reprezentacją tego, czym jest właśnie ta skala tonalna. Ale do czego w ogóle jest nam histogram potrzebny? Tak naprawdę dzięki jego odczytom jesteśmy w stanie stwierdzić, czy na zdjęciu nie utraciliśmy bezpowrotnie jakichś szczegółów w zbyt ciemnych albo w zbyt jasnych elementach. Nie wiem, czy też zwróciliście na to uwagę, czy nie, natomiast na ekranach naszych aparatów nie jesteśmy w stanie wszystkiego dostrzec. Tak samo monitory w naszych komputerach też nie zawsze są na tyle dobre, żeby wszystko pokazać, albo nie zawsze mamy je po prostu dobrze ustawione. I tu z pomocą przychodzi histogram, który zawsze prawdę nam powie. Ale co to w ogóle znaczy, że straciliśmy informacje w czerniach? Chodzi po prostu o to, że jeżeli byśmy chcieli później wyciągnąć jakieś elementy w postprodukcji z naszego zdjęcia, no nie będzie to zwyczajnie możliwe, bo na tym zdjęciu po prostu nie ma zapisanych w tym fragmencie żadnych informacji. Jest po prostu czerń. Jeżeli mimo wszystko podwyższymy jasność, ta czerń stanie się szara, bez żadnych szczegółów, bez żadnej tekstury, bez niczego. Jeżeli zaś będziemy robić zdjęcie w ciągu dnia, czyli takie powiedzmy standardowe zdjęcie w standardowych warunkach, o ile w ogóle można tak to nazwać, większość zapisu na naszej skali tonalnej, czyli na naszym histogramie, będzie się zawierała w okolicach środka, ewentualnie z lekkim przesunięciem w stronę prawą, czyli w stronę tonów jasnych. Dzieje się tak dlatego, że po prostu ani nasze oko, ani tym bardziej aparat, który jest dużo mniej doskonałym organem niż nasze oko, nie jest w stanie dostrzec wszystkiego, zarówno bardzo ciemnych elementów, jak i bardzo jasnych. I zasadniczo na tej podstawie powinniśmy już dojść do wniosku, że należałoby unikać tego typu sytuacji, gdyż bezpowrotnie straciliśmy bardzo dużo informacji w czerniach. Ale czy to znaczy, że absolutnie nie możemy schodzić na skraje tej skali? A czy te zdjęcia wyglądają dobrze? Jak przyjrzycie się ich histogramom, mogłoby wskazywać na to, że zdjęcia są niepoprawnie wykonane, bo jeden jak i drugi schodzi bardzo mocno na skraj. Natomiast są w fotografii techniki tak zwane niskie lub wysokie klucze, które właśnie opierają się na tym, że zbliżamy się bardzo mocno do krawędzi tych skali. Zdjęcia są poprawne, natomiast jest to też swego rodzaju wymysł artysty, że w taki, a nie inny sposób chciał właśnie to zdjęcie pokazać.
Natomiast na razie skupimy się na podstawach fotografii, bo to już jest zabawa, którą można uskuteczniać, kiedy już podstawy się pojmie. Także na razie wystarczy Wam tyle, że wiecie, że coś takiego istnieje, a wrócę po prostu do tego kiedy indziej. Także podsumowując, warto patrzeć na histogram, bo potem jak wrócimy do domu, może się okazać, że zdjęcie już nie wygląda tak ładnie, jak wyglądało na ekranie aparatu i już nic z tym nie zrobimy. Jeżeli mamy tego typu sytuację, wiemy, że zdjęcie jest dobrze naświetlone, wiemy, że w razie czego zawsze możemy je podkręcić w jedną, jak i w drugą stronę, więc nie ma nigdy problemu. Tego typu histogramy również wyglądają dobrze, także tutaj również nie mamy się o co martwić. Jeśli zaś chodzi o sam histogram, możemy go podejrzeć już w większości aparatów albo w podglądzie na żywo, albo też jeżeli wejdziemy już do galerii zdjęć, którą wykonaliśmy i po prostu klikniemy na dane zdjęcie, na konkretną daną funkcję, żeby taki histogram nam się w ogóle pojawił. Jeśli zaś chodzi o oglądanie histogramu w domu, większość programów do obróbki, z którymi się zetknąłem, większość z nich miała już taką funkcję, więc nie ma najmniejszego problemu, czy korzystacie z Photoshopa, czy z Gimpa, czy z Lightrooma, czy z Photoscape'a, czy z jakiegokolwiek innego programu. W 99% przypadków na pewno macie możliwość podglądu tego histogramu, a on zwyczajnie po prostu przydaje się w pracy. Tak więc na dzisiaj to tyle. Wiecie, co z tym robić, dalej nie zanudzam. Dziękuję za uwagę i do następnego.